Wszyscy fani MCU czekali na ten moment i wreszcie on nastał. Jesteśmy świeżo po prezentacji Marvela podczas San Diego Comic Con, gdzie poznaliśmy wszystkie plany dotyczące świata superbohaterów na przyszłe 2 lata. Po Avengers Endgame, wielkiej bitwie, która zdecydowała o losach całego wszechświata, dostaliśmy tylko Spider-Man Far From Home i nic więcej. Oczekiwania były gigantyczne, ponieważ wiele mówiło się o nawet wprowadzeniu X-Menów do świata MCU. Zostały zaprezentowane nowe filmy, a część z nich dostała swoje oficjalne kontynuacje. Trzeba też dodać, że sporo z całej kolejnej fazy namieszała platforma Disney+, na której pojawi się wiele serialów, które będą bezpośrednio oddziaływać z wielkimi produkcjami Marvela. Oznaczało to, że dostaniemy mniej wielkobudżetowych produkcji tylko po to, aby wypromować seriale i samą nową platformę Disneya. Jednak wystarczy już o tych mniej ważnych rzeczach i przejdźmy do tego, na co wszyscy tak bardzo czekaliśmy. Jednak przed rozpoczęciem tego odcinka zapraszamy do sklepu naszego dzisiejszego sponsora, gdzie znajdziecie ponad 10 tysięcy ubrań ze wzorami z takich uniwersum jak Gra o Tron, Marvel, DC Universe i wiele, wiele innych. Dodatkowo ostatnio dodali ogromną ilość wzorów z Iron Manem, Spider-Manem itd., m.in. stylowe okulary Tony'ego Starka, więc na 100% znajdziecie coś dla siebie. Przejdźcie do pierwszego linku w opisie, aby odwiedzić sklep, plus właśnie tam znajdziecie kody promocyjne na wasze zakupy. I jeszcze raz za wasze wsparcie ogromnie dziękujemy. Trzeba przyznać, że oczekiwania były tak wielkie, że wyczekiwać do tego momentu było niezmiernie ciężko. Jednak nastał ten moment i sam panel rozpoczął się od podsumowania poprzednich trzech faz, które dostały swoją oficjalną nazwę Infinity Saga. Dodatkowo dostaniemy prawdopodobnie wielką edycję kolekcjonerską wszystkich tych filmów, więc jest na co zbierać pieniądze. Nie czekaliśmy po tym zbyt długo i Marvel z prezydentem Kevinem Feige na czele rozpoczęli zapowiedź całej czwartej fazy MCU. Na początku dowiedzieliśmy się, że od 1 maja 2020 do 5 listopada 2021 dostaniemy aż 10 wielkich produkcji. Warto też na początku zaznaczyć, że w skład tych 10 produkcji wchodzą też seriale z Disney+. Więc dostaliśmy zapowiedź kolejnych filmów i seriali, jednak my, aby utrzymać jakiś porządek, przejdziemy po nich od początku do końca, w kolejności chronologicznej. Więc całą czwartą fazę MCU rozpocznie pierwszy solowy film o Czarnej Wdowie. Oficjalna data premiery przypada właśnie na 1 maja 2020, czyli za niecały rok. O tym, że trwają prace nad filmem, wiedzieliśmy od dawna, jednak samo Marvel wstrzymywało się z oficjalnymi zapowiedziami. Oczywiście Scarlett Johansson ponownie pojawi się w filmie jako tytułowa Czarna Wdowa, jednak prawdopodobnie będzie to jej ostatni film. Jak sami aktorzy powiedzieli podczas panelu, w filmie pojawi się Florence Pugh, która będzie grała Jelenę, która powinna po tym filmie przejąć pałeczkę po Nataszy Romanoff. Cały oficjalny panel tego filmu zakończył się krótkimi urywkami filmu, które ujawniły, że głównym złym będzie Taskmaster. Plus film będzie opowiadał o tajemniczej misji w Budapeszcie, o której Natasha i Clint wspominali kilka razy na przestrzeni ostatnich trzech faz.
Następna w kolejce produkcja to serial na Disney Plus pod nazwą Falcon and the Winter Soldier. Oficjalny dzień premiery nie został podany, jednak wiemy, że przybliżona premiera to jesień 2020. Co może wielu ucieszyć, Anthony Mackie i Sebastian Stan powrócą do odgrywania roli swoich superbohaterów. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że ich serial będzie opisywać ich przygody, które miały miejsca po Avengers Endgame. Oczywiście Falcon przejdzie niemałą transformację po tym, jak otrzymał od Kapitana Ameryki swoją tarczę. Dodatkowo podczas panelu ujawniono, że to właśnie on będzie w społeczeństwie naszego uniwersum postrzegany jako główny obrońca Stanów Zjednoczonych. Ostatnią informacją na temat tej produkcji jest to, że jako główny zły do serialu powróci Baron Zemo, którego wszyscy znamy z Kapitana Ameryki Civil War. Prawdopodobnie udało mu się uciec z więzienia i będzie planował ostateczną zemstę na tych bohaterach, którzy mu pozostali. Trzecia produkcja, można powiedzieć z miejsca, że będzie jedną z największych w historii MCU i mówimy tutaj o The Eternals, których premiera została zapowiedziana na 6 listopada 2020 roku. O tej samej produkcji nie dowiedzieliśmy się kompletnie nic, jednak wiemy coś o jej obsadzie. Podczas prezentacji loga na scenie pojawiły się takie osoby jak Richard Madden, Kumail Nanjiani, Lauren Ridloff, Brian Tyree Henry, Salma Hayek, Iliam Hu, Don Lee i największa sensacja, czyli Angelina Jolie. O samej produkcji nie dowiedzieliśmy się niczego prócz kilku wypowiedzi aktorów. Angelina Jolie powiedziała, że wszyscy wspólnie przeczytali skrypt i wiedzą, jaka ciężka droga jest przed nimi. Jednak my, fani MCU, według niej na to zasługujemy. Z ogólnych informacji Eternals to rasa potężnych istot, która mocno przypomina ludzi. Jednak ich budowa wewnętrzna sprawia, że są niezwykle silni, wytrzymali i mogą żyć setki lat. Prawdopodobnie właśnie ten film rozpocznie całą historię, która będzie budowana dalej przez następne lata do wielkiego finału, jakim był na przykład Avengers Endgame. 12 lutego 2021 roku dojdzie do premiery kolejnego oryginalnego filmu, który pojawi się w czwartej fazie MCU. I mówimy tutaj oczywiście o Shang-Chi i Legends of Ten Ring. Główny bohater Shang-Chi grany będzie przez Simu Liu. Jak sam zdradził, dostał tę rolę kilka dni temu. W niedzielę przeszedł próbę kamery, a we wtorek został poinformowany, że <laughs> otrzymał główną rolę. Tony Leung też pojawi się w filmie i wcieli się w postać prawdziwego Mandaryna, nie takiego, którego widzieliśmy w Iron Man 3. Dodatkowo 10 Pierścieni to grupa terrorystyczna, która została wynajęta przez Obadiah Stane'a w pierwszym Iron Manie, aby schwytali samego Tony'ego Starka. Dodatkowo Kevin Feige zdradził, że zapowiedź tego filmu mogliśmy zobaczyć w Ant-Manie, jednak nie spotkał się z ani jedną osobą, która wyłapała ten wątek. Kolejną produkcją jest serial na Disney Plus o nazwie WandaVision. I jak można się domyśleć, będzie głównie opowiadać o przygodach Scarlet Witch po wydarzeniach z Avengers Endgame.
Oficjalna premiera nie została podana, jednak serial otrzymamy wiosną 2021 roku. Nie dostaliśmy nic odnośnie samej produkcji, prócz kilku wypowiedzi Elizabeth Olsen, grającą Wandę Maximoff. Powiedziała m.in. o tym, że pierwszy raz będziemy mogli zrozumieć normalniej niż zwykle jej postać, ponieważ wszystko będzie skupione właśnie wokół niej. Po chwili dodała, że każdy film zawiera w sobie coraz więcej i więcej i można się spodziewać, że to właśnie ta seria będzie tą najbardziej bogatą w informacje odnośnie MCU. Dostaliśmy też potwierdzenie, że inni bohaterowie pojawią się w tej serii. Przyszedł czas na długo wyczekiwany film, czyli drugą część przygód Doktora Strange'a. Oficjalna nazwa filmu to Doctor Strange in the Multiverse of Madness, a oficjalna premiera odbędzie się 7 maja 2021 roku. Na panelu pojawi się główny aktor Benedict, jak i reżyser Scott Derrickson, aby omówić szczegóły nadchodzącego filmu. Największym zaskoczeniem było to, że jak i główny aktor, tak i reżyser powiedzieli, że będzie to film, który będzie zawierał wiele elementów z typowego horroru. Jednak jak dodał Kevin Feige, film nadal będzie w kategorii PG-13. Scott kontynuował, że chce zawrzeć wiele elementów horrorów, jednak nie na tyle, aby zniszczyć humor, który został zbudowany w pierwszym filmie. Produkcja będzie zawierać jeszcze więcej manipulacji materią, która tak dobrze została odebrana w filmie z 2016 roku. Po chwili jednak na scenie pojawiła się Elizabeth Olsen, czyli Scarlet Witch, która zapowiedziała, że odegra gigantyczną rolę w drugim filmie Doktora Strange'a. Kevin Feige dodał, że ten film będzie bezpośrednio przeplatał się z serialem WandaVision, czyli coś, czego Marvel jeszcze nigdy nie zrobił. Wiosna 2021 roku będzie obfita w produkcję Marvela, ponieważ kolejny serial, tym razem pod tytułem Loki, zawita na platformie Disney+. I można śmiało powiedzieć, że jest to najbardziej wyczekiwany serial czwartej fazy MCU i to wszystko można zawdzięczać dobrze prowadzonej postaci Lokiego, jak i samego aktora Toma Hiddlestona. Cała seria rozpocznie się dosłownie w chwili, w której to podczas Avengers Endgame Loki uciekł z rąk Avengersów z pomocą Tesseractu. I trzeba przypomnieć, że nie jest to ten Loki, którego znamy z Thor Ragnarok. Jest to Loki, który właśnie zaatakował Ziemię, a ostatnie, co mu się przydarzyło, to kompletne wciśnięcie w podłogę przez Hulka. Na samym panelu nie zostały poruszone szczegóły tej produkcji, jednak z wcześniejszych zapowiedzi wiemy, że skupi się on na działaniach Lokiego w wielu ważnych wydarzeniach na Ziemi. Jednym słowem, jak to podstępy Lokiego poukładały historię naszej planety. Kolejną rzeczą, która pojawi się na platformie Disney Plus, jest tak zwane What If. Premiera zaplanowana obecnie jest na lato 2021. Jak to określił Kevin Feige, będzie to coś, czego Marvel wcześniej po prostu nie mógł zrobić. Będzie to opowieść opowiedziana przez tak zwanego The Watchera, czyli pozaziemską istotę, która widzi absolutnie wszystko, co się dzieje dookoła. Kevin dodał, że będzie to seria pokazująca coś, co mogło się wydarzyć, ale ostatecznie nie zostało wykorzystane w MCU. Nie mamy zbyt wielu informacji, jednak jako przykład podał jeden z odcinków tej serii, gdzie to nie Steve Rogers zostaje podany eksperymentom, a Peggy Carter. I wtedy możemy zobaczyć, co działoby się bez znanej nam postaci Kapitana Ameryki. I jestem ciekaw, a wy, co chcielibyście zobaczyć w tego typu serii? Dajcie nam znać w komentarzach.
I ostatnią rzeczą, która zostanie dodana jako serial do Disney Plus, będzie serial zatytułowany Hawkeye. Jego oficjalna premiera zaplanowana jest na jesień 2021 roku. Na scenie pojawi się Jeremy Renner, który oczywiście wcieli się w swoją znaną i dobrze ograną rolę Hawkeye'a. Na samym początku dostaliśmy informację, że w serialu pojawi się Kate Bishop, jednak kto ją zagra, pozostało tajemnicą. Co do samego serialu, to wiemy, że pokaże on nam więcej nie samego Hawkeye'a, a raczej Ronina, którego lekko zaczepiliśmy podczas Avengers Endgame. Jednak co ciekawe, nie wiemy też dokładnie, czy serial będzie osadzony po wydarzeniach z Endgame, co sprawia, że postać Ronina staje się jeszcze bardziej ciekawsza. No i zamyka oficjalnie obecną część fazy czwartej MCU nikt inny jak nasz kochany Bóg Piorunów. Co ciekawe, na temat tego filmu dowiedzieliśmy się wiele ciekawego, m.in. że jego oficjalna nazwa to Thor Love and Thunder. Oficjalna premiera zaplanowana jest na 5 listopada 2021 roku. Na temat samej produkcji nie dowiedzieliśmy się zbyt wiele, jednak największą informacją był powrót Natalie Portman, która ponownie wcieli się w rolę Jane Foster. Pojawiła się ona na scenie, a nowo wybrany reżyser Taika Waititi ogłosił, że będzie ona grała kobiecą wersję Thora w nadchodzącej produkcji. Jest to niezwykle wielka informacja, ponieważ kompletnie obraca wartość samego Thora obecnie w MCU. Z innych ciekawych informacji dowiedzieliśmy się, że Tessa Thompson, która gra Valkyrię i która została nowym królem Asgardu, szuka sobie nowej królowej. Tak, panie i panowie, oficjalnie dostajemy pierwszego bohatera LGBT w uniwersum Marvela. I to by było na tyle z oficjalnych zapowiedzi filmowych na czwartą fazę MCU. Jednak nie byłby to Marvel, gdyby skończyłoby się tak po prostu. W momencie, gdy wszyscy razem stanęli na scenie, aby podziękować widzom, pojawił się Mahershala Ali. Na początku nikt nie wiedział, o co chodzi, jednak po chwili wyświetliła się gigantyczna grafika z napisem Blade. Tak, Kevin Feige potwierdził, że w dalszych filmach MCU dostaniemy remake słynnego Blade'a. Jednak na tym nie poprzestawał, ponieważ dodał, że Strażnicy Galaktyki 3, Kapitan Marvel 2, Czarna Pantera 2 są obecnie w produkcji i zostaną ostatecznie dodane do czwartej fazy MCU. Jednak znowu na tym nie skończył, ponieważ powiedział, że Fantastyczna Czwórka i Mutanci już niedługo zawitają w świecie superbohaterów Marvela. Trzeba przyznać, że Kevin i cały Marvel wiedzą, jak przeprowadzić konferencję, ponieważ całość zapowiada się po prostu świetnie. Dodatkowo od tego momentu na naszym kanale pojawi się wiele materiałów z zapowiedzi i teorii każdej z tych produkcji, więc zapraszamy do zostawienia subskrypcji, aby niczego nie przegapić. A teraz wy dajcie nam znać, czy podoba wam się to, co Marvel przygotował na nadchodzące lata? Czy może jednak jesteście rozczarowani, czy po prostu zabrakło czegoś, na co czekaliście? Jesteśmy zawsze ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzania naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.